Ostatnio często zastanawiam się, kim jestem. Podróżnikiem, pisarką, fotografką. W 2013 roku wyjechałam za pracą marzeń do Londynu i świat stanął do góry nogami. Od tego czasu byłam w ponad 60 krajach, ale parę miesięcy temu postanowiłam wrócić do mojego rodzinnego Gdańska. Przez 7 lat dużo tu się zmieniło, ale pewne rzeczy pozostają niezmienne, niezmiennie piękne. Dziś już wiem, że to, kim jestem, zawdzięczam swojemu miastu. To tutaj stawiałam swoje pierwsze kroki jako dziennikarka.
The hardest ones to climb. Darling, look how far we've come.
Gdańsk zawsze był miastem otwartym na świat. Portowym, z hanzeatyckimi tradycjami. Każdy ma tu w rodzinie marynarza i kogoś, kto pracuje w stoczni. Tak jest i ze mną. To tutaj tworzyła się historia 1000 lat temu, ale i teraz się tworzy. Kilka razy okrążyłam świat, ale wciąż wracam do rodzinnych miejsc, aby odkrywać swoje korzenie. Mieszkają tu niesamowici ludzie. To kolebka artystów. I ja też chciałam być jednym z nich.
Fancy things to my name, aren't they fleeting anyway?
Podobno docenia się coś dopiero jak się to straci. Tak było też chyba ze mną. Najbardziej tęskniłam do przestrzeni, do morza, szczególnie do mola w Brzeźnie, albo do widoku dźwigów w Stoczni Gdańskiej z okna SKM-ki. Pamiętam, jak jesienią z braćmi chodziłam zbierać bursztyny na dzikiej plaży. Albo jak jeździliśmy rowerami wzdłuż morza. Te wspomnienia to ja. Skąd jestem? Jestem z Gdańska.